Szansę różnicy sił pomiędzy partnerami.
Mamy teraz informację, że jedzie Bogdanowicz w czerwonym kasku. No to oglądamy to wyjście spod taśmy. Dobrze, w kasku niebieskim Kopeć-Sobczyński. On jest daleko z przodu, a Bogdanowicz na miejscu czwartym. Na razie na 3 do 3, tak to się układa. Maksym Drabik i Jamróg za plecami. Oj, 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 oj. Bardzo nieprzyjemny teraz upadek. Nie wiem, co tam się wydarzyło między tymi dwoma zawodnikami. Przecież to koledzy z pary.
Wygląda na to, że doszło do szczepienia motocykli i stąd praktycznie kozioł przez kierownicę jednego i drugiego zawodnika.
Koszmarnie to wyglądało.
Oby tylko nie skończyło się to źle, bo ja na torze widzę tylko jednego przewróconego zawodnika, nie widać w ogóle drugiego. I nie wiadomo, czy wypadł za bandę, czy jest też pod tym dmuchawcem. Wszystko rozgrywało się w sposób bardzo dynamiczny. W tej chwili wygląda na to, że leży jednak pod tą dmuchaną bandą, gdzie tutaj właśnie widać, gdzie
No ale chyba całe szczęście, bo to, że znalazł się pod tą bandą, prawdopodobnie ochroniło jego ciało. Te dwa motocykle fruwające, można powiedzieć, że odbiły się od bandy dmuchanej.
no.
Jakimś cudem się wsunął pod tą bandę Jamróg. Drabik, widzimy, że też siedzi, też dyskusja, co się wydarzyło. No to oglądamy jeszcze raz. Wyjście spod taśmy. Wygrywa to wyjście jadący w kasku niebieskim Igor Kopeć-Sobczyński.
Obserwujemy kask żółty i kask biały, bo za chwilę dojdzie właśnie do kontaktu pomiędzy tymi dwoma zawodnikami. Kask biały jedzie po właśnie dłużej.
Oj, tu się noga gdzieś zahaczyła.
Natomiast tak, wygląda na to, że jadący w kasku żółtym Jakub Jamróg właśnie podwinął sobie.
Czego jeszcze dobrze nie widać.
Nie, doszło.
Ja mam wrażenie, że może z tej kamery to będzie widać, że jadący w kasku białym Drabik zahaczył nogą. On tą nogę, widzisz, wyciągnęło mu. Na tej pierwszej powtórce było to widać najlepiej. Teraz będzie ten moment. Patrzmy na nogę Drabika. Tu jest zahaczony kierownicą.
Zahaczył sobie zahaczył lewym łokciem o tylny pałąk na tylnym błotniku Jakuba Jamroga i to spowodowało, że został podciągnięty.
Kevlarem o... O, tu widzimy teraz.
Tak.
Łokieć wszedł pod koło i
Kevlar wbił się w końcówkę tylnego błotnika Jakuba Jamroga i to spowodowało.